Jaki kolor zasłon wybrać, gdy nasze ściany są jasne? Czy kanapa ma być czerwona, gdy sufit jest ciemny? Czy barwy mają ze sobą harmonizować czy kontrastować? Tysiące pytań, gdy remontujemy mieszkania. I na te pytania dzisiaj odpowie nam m.in. pani architekt Marta Cukierska. Witam pani Marto. Pani Marto, pierwsze moje pytanie. Jakie kolory w tym roku są najmodniejsze? I jakie są trendy?
Tak naprawdę jeśli chodzi o kolory i w ogóle dobór kolorów we wnętrzu, uważam, że jest to bardzo subiektywna jakby rzecz, z tego względu, że to właściwie sami musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, które kolory lubimy, które kolory wpływają na nas dobrze, w których czujemy się w porządku, możemy się odprężyć, które nas pobudzają. Tak więc moim zdaniem dobrze jest orientować się, mniej więcej zwracać uwagę, co jest w danym momencie modne, natomiast przy projektowaniu wnętrza bardziej sugerowałabym wybrać kolory, które nam się osobiście podobają.
Czyli kolory rządzą naszym nastrojem, tak? W jakimś sensie.
Kolory rządzą naszym nastrojem, tak, poza tym w mieszkaniu spędzamy dosyć dużo czasu. Często przychodzimy do domu, chcemy wypocząć, zrelaksować się, więc dobrze jest otaczać się kolorami, które jakby przyjemnie na nas wpływają. Przy doborze kolorów we wnętrzu dobrze jest zwrócić uwagę, jakie to będzie pomieszczenie, czyli dobieramy różne kolory w zależności od stref w mieszkaniu, od funkcji, jakie mają być pełnione w danym pomieszczeniu. Dobrze jest, kiedy w sypialni wybierzemy sobie kolory raczej spokojne. Wbrew pozorom kolor brązowy, który wydawałby się kolorem ciepłym, spokojnym i jak najbardziej sprzyjającym do sypialni, nie jest najbardziej korzystny, ponieważ troszkę nas rozleniwia, nie wpływa na nas zbyt pobudzająco. Dobrze mieć na uwadze to, że w takiej sypialni, gdy rano wstajemy, musimy otaczać się kolorami, które nas jakby zachęcają do wstania, ruszenia się z łóżka, szczególnie na przykład w zimowe poranki, kiedy jest zimno na dworze, kiedy mamy chłodniej w pomieszczeniach, mamy mimo wszystko tą energię, żeby z łóżka wstać.
Fajnie jest na przykład przy zaprojektowaniu wnętrza dosyć neutralnego, czyli w tych kolorach, o których wspominałam, wybrać sobie jeden akcent kolorystyczny. W tym przypadku jest to taki ciepły fiolet, fiolet śliwka, ponieważ wiem, że Pani taki kolor lubi.
Aha, czyli to nie jest kolor, który jakoś specjalnie ma na mnie wpływać, tylko to jest po prostu ten, który ja lubię, mój wybrany, tak?
Mhm. Nie, to jest tak. Tak, ale to jest dokładnie też taki akcent, żeby też to całe nasze wnętrze nie było mdłe, to dobieramy sobie jeden na przykład kolor, który jest tutaj takim kolorem kontrastującym i on jakby nadaje, już kształtuje klimat naszego wnętrza.
Dobrze. Rozumiem. Czy ten kolor właśnie kontrastujący jest zastosowany w każdym pomieszczeniu, czy w jednym pokoju wybieramy jeden kolor, właśnie taki dominujący, kontrastujący,
Ponieważ jest to nieduże mieszkanie, dlatego staraliśmy się tutaj nie dzielić każdego pokoju na inną strefę kolorystyczną. Oczywiście przyjęta jest sypialnia z dodatkowymi kolorami turkusowymi po to, żeby jakby troszkę ją wyróżnić i żeby te kolory troszkę bardziej nas uspokajały, żeby nie były monotonne.
żeby nie były monotonne też, prawda?
Natomiast jeżeli salon mamy właściwie otwarty z kuchnią, z całym przedpokojem, dobrze jak te kolory wszystkie się przenikają i są do siebie bardzo podobne i jest zachowany ten sam styl, ponieważ to jest otwarta przestrzeń. Kiedy mamy standardowe mieszkania w blokach, które są na wysokość 2,50, z reguły staramy się nie dawać ciemnych kolorów na sufity, ponieważ mamy wrażenie przytłoczenia w momencie, kiedy wchodzimy do danego pomieszczenia. Stosujemy wtedy raczej kolory jasne, kiedy to jest rzeczywiście biały sufit na ścianach, wtedy dajemy sobie inne troszkę kolory. W momencie, kiedy jest biały sufit, jest wrażenie, jakby to pomieszczenie nam się optycznie troszkę podnosiło w górę, a na pewno nas nie przytłacza, nie przygniata. W momencie, kiedy mamy na przykład wyższe pomieszczenia, są to kamienice bądź nowe budownictwo, możemy sobie w tym momencie na przykład pokombinować trochę z różnymi sufitami podwieszanymi, z różnymi kolorami, jednak również nie sugerowałabym malowania sufitów na kolory ciemne, ponieważ i tak one troszkę nam to pomieszczenie optycznie pomniejszają i troszkę nas przygniatają.
Oprócz tego, że oczywiście bawi się Pani barwami, to właśnie chodzi też o fakturę ścian. Czy, dajmy na to, jeżeli ściana jest chropowata, czy powinniśmy zastosować jasny kolor, ciemny kolor? Jak podkreślić to, że coś się dzieje, prawda, w tej fakturze?
To znaczy, jeżeli na przykład wykorzystujemy sobie jakąś ścianę poprzez nałożenie ewentualnie faktury, fajnie jest, gdy ona jest na przykład takim akcentem w pomieszczeniu, wszystko inne jest jasne, zostaje nam jedna ściana, która jest w fakturze. Ważne jest w tym momencie, żeby ją sobie odpowiednio podświetlić i żeby ona tworzyła element dekoracyjny we wnętrzu, a nie była przypadkową ciemną ścianą.
Trzeba mieć na uwadze, iż faktury na każdej ze ścian w pomieszczeniu mimo wszystko również pomniejszają troszkę optycznie to pomieszczenie. Gładkie ściany w takim delikatnym właśnie kolorze, one nam je powiększają, dlatego taką fakturę i w ciemnej barwie radziłabym stosować w niewielkich fragmentach albo na jednej ze ścian, chyba że rzeczywiście też podobnie tak jak tutaj mamy bardzo uspokojone wnętrze poprzez niewykorzystanie zbyt wielu mebli.
Cieszę się, że nie mam w domu pomarańczowego koloru, bo z tego co wiem, to właśnie różne fast foody i bary stosują taki kolor, ponieważ tam jesteśmy niecierpliwi, głodni i ten kolor właśnie tak na nas wpływa, więc gdyby pani mi zrobiła pomarańczowy w kuchni, to niestety przytyłabym 100 kg, ale widzę, że mamy tutaj inne kolory.
Tak, może się... Tak, ale ta kuchnia troszkę będzie otwarta, dlatego jest też zachowana w podobnej kolorystyce. Oczywiście na ścianach również jest przewidziany kolor, może nie do końca cały czysty biały, jednak złamany, żeby to była ciepła biel, ponieważ jest tu dużo szarości, elementy czarne, jest taki fiolet, żeby też Pani nie czuła się chłodno w tym pomieszczeniu.
Jak w szpitalu. <laughs>
Dokładnie, to są wykorzystane właśnie złamane, ciepłe biele oraz bardzo ważne w pewnym etapie będzie oświetlenie, które też powinno być w ciepłych bielach i tych punktów jest dosyć, dosyć dużo, żeby one właściwie stworzyły nam klimat w tym całym pomieszczeniu.